Siema, tutaj TheMaster Polska. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak nagrywać gry za pomocą programu Fraps, nagrywać dźwięk za pomocą programu Audacity i wspomagać Frapsa za pomocą Sizera. Więc wejdźmy do Frapsa. Fraps jest programem do nagrywania pulpitu, a jak go skonfigurować, już Wam pokazuję. Tu mamy mieć zaznaczone tylko drugie okienko Fraps Windows Always on Top. Wchodzimy w FPS-y i zaznaczamy tutaj, to wystarczy. W Moves. Teraz jest najważniejsza część. Po lewej stronie mamy treść zawierającą temat na nasz pulpit, a tutaj mamy nasze dźwięki. Tutaj więc na pulpicie zaznaczam sobie 30 FPS, jeśli ktoś ma słaby komputer. Jeśli ktoś chce nagrywać z taką szybkością, że po prostu Robert Kubica, to bierzesz sobie 60 FPS-ów. Ale można sobie wziąć, ile się chce. Tutaj patrzymy i widzimy, jak ma być full size czy half size. Trzeba sobie wybrać. Sound Capture Settings, czyli no tak jak mówiłem, czyli ustawienie dźwięku. Bierzemy tutaj sobie Record 7 Sounds, czyli będzie nam nagrywał dźwięki z naszego systemu. Bierzemy stereo. Ja nie będę nagrywał mikrofonu, ponieważ ja nagrywam Audacity, tak jak ja Wam pokazuję. No i tutaj to tyle i trzeba, jeśli Wy nagrywacie sobie, nie chcecie mieć Audacity, tylko nagrywacie tym i nie macie czym później Audacity obrobić i połączyć, to zalecam, żebyście sobie zaznaczyli tą opcję, ponieważ dzięki tej opcji pulpit nie będzie Wam się rozjeżdżał z dźwiękiem, nie będzie Wam się przerywało ani opóźniało. To tyle co do Frapsa. Teraz Audacity. Tutaj już mam uruchomione, widać, że ja w tej chwili nagrywam, bo jest tutaj dźwięk, który ja mówię, i tutaj będą w efektach. Tu mam wszystkie efekty, w tym usuwanie szumu, usuwanie stukotu, zmienianie tempa i tonu. Czyli jak ktoś mówi za wolno, chce przyspieszyć, to po prostu sobie tam przyspiesza. Tutaj ja mam nastawione na bardzo wysoko częstotliwość mikrofonu, głośność nagrywania, ale no może będę nagrywał jeszcze raz i będzie wtedy widać. No i dobra, teraz Teraz program Sizer, sorry, opóźniłem się. Program Sizer już Wam pokazuję, na czym polega. Sobie wybieramy, jaką chcemy mieć rozdzielczość. I tutaj no, można sobie dodawać, to już teraz jest bezużyteczne. Wchodzimy tylko w Minecrafta. Można od razu wybierać lub w ten sposób. Tak. I można sobie dodawać, jak się chce mieć. Ja tak wybieram i chyba tak będę nagrywał, jak już będę nagrywał. No i to wszystko na temat Sizera. No i to chyba wszystko ogólnie na temat nagrywania odcinków. Później będę nagrywał jeszcze na temat konwertowania plików i nagrywania pulpitu. Więc żeby